Nie nagrywaj tego.
Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym... <laughs> Świetny początek. W kolejnym odcinku z U R F. Znaczy Aramo Urfa. Arurfa. Tak.
Boże, co za okropny człowiek.
<laughs> I jest z nami Mikami znowu. Musicie dać pełno łapek w górę i napisać pełno komentarzy, żeby w następnym odcinku już była z kamerką.
<laughs> Nie ma opcji.
Jest, oczywiście, że jest.
Ale jak oni w tamtym nie dobili tych tysięc, tysiąc łap.
Dobili wtedy.
Tak?
Ostatecznie dobili.
Ostatecznie. No ale widzisz, ja już im nie ufam.
Ostatecznie tak. No, a no to oni ci udowodnią.
Jasne.
Oczywiście, że tak.
Twoja szafa mi udowodni.
<laughs> Oczywiście, że ona tym bardziej.
<laughs> Nieśmiertelna szafa.
Halo, halo, ha, halo, szafa Taoczina, halo.
Ej, ja miałam skina, czemu nie mam skina? No nie. Chamsko, nie wierzę.
Nie włączyłaś?
Co?
Nie włączyłaś pewnie.
No miałam.
Ej, gram Gejla, wiesz, że ta postać jest O P tutaj, bo jest nieśmiertelna? <laughs>
Tak?
No. I ten świetny taniec.
A co ja mam wziąć pierwsze?
Nie wiem, <laughs> szczerze.
Boże, co to jest? <laughs> Powiedz mi, co to jest, Krzysztof.
Co? Ten skin, ten skin do Skarnera jest głupi. Jest brzydki, nie, nie lubię go strasznie, jest okropny.
Jaka wymiana kulek.
Je. No widzicie, ja mam lepsze kulki. Powiedz, Sandra, że mam lepsze kulki.
Twoje są większe z tego, co widzę. Nie zgiń! Rzuć kulką! <laughs> O Jezu.
Ej! Aha, bo ja nie mam Ignite'a, flashnąłem się, żeby go zignite'ować. Ale to było przykre, to było takie przykre.
Nie przyznaję się do ciebie. <laughs> Jeny.
O ja pierniczę. Najlepszy flash ever.
<clears throat> Straszne. A ja mam Aniwię i Alistara. No i gówno zrobię. W sensie e, kupę. Tak.
W sensie kupę.
No bo oni mi ściany na ryj i tyle, no.
No i cię będą ten, będziecie podrzucać cały czas.
Ale ja już nie żyję. Pomocy. Dlaczego nie chciałeś iść ze mną na topa?
No bo kazał mi już iść na mida, no.
Co?
Jezu, głupie ściany!
Nie! Jaka wymiana. No wlazłem w to jeszcze. Aha! Nie! Nie! Bez sensu spalony flash. No czy...
Jezu, co ty tam przeżywasz?
No bo... No... <laughs> No wszyscy mamy... Nie! Ła! Oboje mamy końcówkę. Nie!
Zginęłam w tym samym czasie!
Tak, to musi coś świad- o czymś świadczyć.
To przeznaczenie, Krzysztof.
Ja pierdzielę! Jak, jakie gunwo! Nie lubię tej postaci, nie lubię tej, znaczy lubię nią grać, ale nie lubię na nią grać. W ogóle najgłupiej jak mogłem, bo byłem greedy i nie wziąłem tego środkowego. Jakbym wziął, to by inaczej, to bym już nie zginął. Będę nieśmiertelny teraz.
Jezu, ja potrzebuję pomocy na tym topie. Zaraz wracam, idę po posiłki. Żartuję, byłam zamknąć drzwi. Ej, ten top jest zniszczony.
Cicho, grałem Dota.
<laughs> Widziałam. No, szkoda, że nie topa. U, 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 jesteś okropnym dżunglerem z ganku.
<laughs>
<laughs>
Nie jestem junglerem.
Wiem, ale mógłbyś. Też nie gankujesz, lol.
Dobra, idę gankować, okej.
No, gankuj. Gankuj, jestem gotowa.
Jak zwykle. Zabiją! Zabiją Sandra!
No chyba żartujesz sobie.
Nie no, głupia ściana!
Hehe, ja się śmieję ci w twarz. Aż, aż śmiech mam. O, co to, co to za takie... Ojoj, ojoj, co to leci?
To szybciej potem biegasz.
Ja? Bij jajko! Serio? <laughs> Nic.
Co?
O Jezu!
Uważaj!
Ja spadam, nie, pomocy!
Dałem ci tarczę.
Eee!
Co, ile on to ma?
Dzięki.
Nie, nie trafiłem.
Jezu. Weź, w ogóle nie trafiasz tymi jajkami. Czy tam, co to jest?
Dobrze, nie zepsuł kombo. Nie! A ten to skąd? <laughs> Opluli mnie, oszukali.
<laughs> Napluli mi w twarz, nasrali mi na okno.
Ech. Rod of Ages. Na Galio. Jak możesz tak psuć moją postać?
Ojeny.
No i znowu tu jest.
Nienawidzę być sama na topie, kiedy tam jest dwóch. Krzysztof, jak chcesz mi to zrobić? To twoja wina, że mam zero cztery.
Ulti! Plum. <laughs>
Dobra. To teraz zrób tak samo na topie, co? Jezu, wypieprzać stąd! Stoję pod wieżą, zostawcie mnie. No śmieć.
Jakie rely.
Nie zrobiłam tego. Ja idę up, nie? <laughs> Ja się w to nie bawię, mam to gdzieś. Jak się nie zajmiecie moim topem, to przegracie.
Idź na bota.
Aha, wyganiasz mnie jeszcze. Aha.
Nie, idź na bota to...
Aha.
<laughs> Super.
Aha. Idę sobie. Wiesz, wiesz gdzie ja idę?
Gdzie?
Patrzeć jak nie
Nie! Umarłem!
widziałam. W sensie tak trochę, bo w sumie był ulcik i trochę tak nie widziałam też.
Smutno.
Co ty na to, żebym go nafidowała bardziej?
Ej, bo nam top lane pada, dlaczego nikt tak...
Przecież powiedziałam, że jak nie zajmiecie się moim topem, to wszyscy przegramy.
No ale bez przesady.
A ty idź na bota.
No, no że idź na bota, żeby się z tobą wymienili.
Nie wierzę w ciebie, weź w ogóle.
Masz kill.
<laughs> Ale zabiłam.
No zostawiłem już go. No.
Jestem taka dobra. Jezu, ja nawet nie używam żadnych skilli, bo nie mogę. Nie mam okazji. O. Ale ja się boję cię.
Dobra, mój podkładka już zaczęła zjeżdżać ze stołu. Halo, żyjesz tam? Halo.
No, tak.
Okej. Co on próbuje?
Żałosne.
Dlaczego ja nie jestem nieśmiertelny? Ja powinienem być nieśmiertelny, tak miała działać ta postać. Oszukali mnie, Sandra. Sandra, oszukali mnie, zrób z nimi coś. Chyba że...
<laughs> Nawet nie dostałam za tę asystę, mimo że tutaj cały czas się krzątałam. Chyba muszę iść do...
Aha, przerwał mi ulti. Nie! O, doleciał! Jakim cudem mnie zobaczył? Skubaniec. To ja muszę mieć to. Coś Vel'Koz nie, nie, nie tego. Sandra, umieraj. Znaczy nie umieraj.
Dzięki! Weź w ogóle spadaj.
Pomogę ci.
<laughs> Jasne.
Nie!
Fajnie. Jak gra się w tą grę?
Ha! Zabił ich wszystkich. <laughs> Nie wierzę.
Easy. Krzysztof, naucz mnie grać w tą grę.
Ale ja nie umiem przecież. Cały czas mi to udowadniają.
Że co?
Że nie umiem. Na chuj ci to ulti.
Nie bój się, Krzysztof. Elo. O Jezu!
Tarcza!
Dzięki, ziom. Na zawsze w moim sercu.
<laughs> Biegniemy! No nie! <laughs> Jace!
Czemu ja nic nie widziałam? O, ale ja ładnie umarłam. Ja jestem ładna, jak umieram.
Ładna, ładna.
Przynajmniej w tym jestem dobra. Yo. Autodis.
Umierasz najlepiej ze wszystkich. Mocno jeden osiem.
Jeszcze mnie wyzywaj, tak?
Nie!
Super.
<laughs> Nie no, jaki ten Skarner jest brzydki.
<clears throat> Nie tylko on.
A kto jeszcze?
Podoba, wiesz?
Słucham?
Lister też mi się nie podoba, tak średnio.
Okay.
Jezu, znowu nic nie widzę. Gdzie wszyscy są? O Jezu, dobra, to ty przestraszyłeś mnie tak trochę.
Ała! Dobra, jak tam spadam, jak mnie nie chce, to...
Uważaj, Chase na górze.
Nie!
Umarłaś?
Nie.
Uciekasz jeszcze.
Jeszcze umarłam. A ty co tam robisz? Teraz umrzesz. Weź sobie tego rada.
Alistair już pewnie ma ulti znowu.
Znowu nic nie widzę, ludzie.
No on ma to ulti co chwilę. Nie! No co? I przeżył to.
Jeny, jak smutno.
Mhm. Da się do tego trafić.
Let's talk about sex, baby.
Let's talk about it. O nie, robią powietrznego smoka. O, Skarner, bardzo sensowny. Nie, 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 nie. Nie zdążyłem. A ja przecież mogłem mój świetny item zrobić.
O Boże, ale to jest piękne.
Aaaa! Świetnie. Głupia gra. Jutro poniedziałek. A, dla was już jest wtorek. Nevermind.
Serio?
Tak.
Czyli to będzie w poniedziałek, tak?
Nie, we wtorek. Mówię, już jest poniedziałek.
O Jezu!
Znowu nic nie widać.
No to ja umieram! <laughs> To na mnie poleciał. Co za śmiech.
Ja też.
Nie no, ale Krzysztof, powiem, że to się sprawdza, już lepiej mi idzie, jak udaję pianistę.
No, mówiłem, udawanie pianisty w tej grze to najlepsze, co można zrobić. Na urfie.
Naprawdę. Ja nawet nie wiem, jakie ja mam skille, ale...
Nie zostaw mnie, głupia fasolo. Co on tu robi? <laughs> Naprawdę.
Cześć, jestem. To ja i moje palce.
Uważaj! Nie!
Przeżyłam! Na pianistę. Jezu. O, dzięki! Jo.
O, spoko.
<laughs>
Nie, tu jest Nocturne. Wybuchnę! No nie, Fira dostałem. Tylko nie Fir. E, dobra, ten świetny item gdzie jest? E, ten. Muszę do nich doskakiwać zdecydowanie. Miałem być tak bardzo nieśmiertelny. I nie wyszło. Może trzeba było maksować to.
O Jezu, ja dopiero tutaj flashnęłam, w sensie przeteleportowałam się, ludzie, zostawcie mnie. Co za śmiecie, śmiecie, śmiecie. Coś tam było?
Kabum! Tylko jednego. Masz killa! Dawaj!
Wow, to działa.
Nie, nie, nie!
Pianista działa, <laughs> serio. Wzięłam sobie szybkie rzucanie i po prostu tak.
Bum, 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 bum.
Ja nawet nie wiem, co używam, a co nie. Broken. Gonkers.
Gongers. Uuu, to ja tu zostanę. Zaczekam na item. Tam parę sekund.
Ile?
Nie wiem, ale nie chce mi się iść pieszo, więc jeszcze pięć.
Gdzie ty jesteś? Ja chcę być blisko ciebie.
Jej.
Co się cieszysz?
Co nie mogę? O, o, free kill.
Ja nawet nie wiem, jak ja to robię.
Wyglądasz jak profesjonalna Irelia. Już wszystko jest wiadomo, jak, jak one grają.
Smutno. Ej, naprawdę.
Dzięki za tarczę, ziom. Ale ja sobie szybko biegnę, ale fajnie.
Dobry.
I <laughs> od dzisiaj zawsze gram w ten sposób.
Rankedy też.
Co? Tak, Rankedy i Irelią w ten sposób będę grać.
Rankedy też.
O, postawiam was.
Uciekajmy.
A ja teraz się pytam, gdzie on jest? Gdzie on jest? A, on tutaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Miałeś tarczę, mogłeś zajmować.
Co to da? Co daje mi ta tarcza?
Nie wiem, nieśmiertelny. Znaczy nie, ale... Dobra, wysadzę cię.
No chyba tak średnio. He!
Kurde. Co on ma?
Co?
Magic Resist, że tak mało damage'a on ma? Trzeba kupić przebicie.
Ja kupuję to.
Świetny build. Świetny build. Cicho, znowu wygramy. <laughs>
No, jak zaczęłam grać, kurde, w taki piękny sposób, to wiesz.
No, no. Nagle jest trzy czternaście dziewięć już.
Żałosne. <laughs> I tutaj moich statystyk na głos, proszę.
<laughs> Ej, bo już tak długo nie żyjemy. Ja mam już full builda, serio. Jaki słaby build.
To jest.
Ulti! Najlepsze, najlepsze użycie Barona ever.
No tak średnio.
Ten Vel'Koz tak dużo zrobił.
Jak to ma barona my?
Znaczy, no...
Żałosne.
<laughs> Mamy to za dużo powiedziane.
<laughs> Velkosa. Miał.
Uf, uf.
Ale on wielki był, o Boże. Nie aż tak wielki jak.
No.
Ale zawsze.
Stop crying, nie mów, że to przegramy. Nie, wstajemy. No nie! No nie! Leć na nich, Sandra, szybko! Leć!
No jasne, co ja mam zrobić?
Zabij ich wszystkich!
Zabiję ich wszystkich.
Smutno. Smutno mi to wygrać. Głupia gra, wyłączam to, idę, idę do Biedronki.
Żałosne. Nie.
Tak.
W sensie tak, tak, idź i tak ze mną zostaniesz.
Pójdę.
Jak każdego dnia.
I tak zrobiłem najwięcej damage'a.
No nie przejmuj się, i tak jesteś najlepszy. Ja miałam trzy szesnaście dziesięć.
Tylko shut the fuck up. Dobra, to, to było na tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tego Arurfa. Do zobaczenia, na razie, cześć. Pomachaj im.
No to macham, nie?
No, okej.
<laughs> Okej.